Hejo, ja jestem Hrfazasz, wszystkich bardzo serdecznie w kolejnych, w kolejnym odcinku na moim kanale Staskut. I pamiętacie, jak mówiłem Kruczkowi, że mm, na dwadzieścia słów będzie odcinek? No, mówiłem tam w którymś momencie, nie pamiętam w którym. W każdym razie Mm, odcinek nagrywamy. Nie będzie w pełni prowadzony przez Kruczka, ale y, będziemy to ra- na, razem nagrywamy. Myślę, że możecie się go spodziewać pod koniec września, bo no troszkę Troszkę nam zajmie nagrywanie tego odcinka. Tak więc możecie się go spodziewać pod koniec mm, września. Może nawet wcześniej, jeśli nam się uda wcześniej go nagrać. Mm, teraz skupmy się na grze, skoro już poinformowałem was. No, tak mówił. To jest możliwe. Pytanie tylko po co? Żeby w ten... W, albo żeby od niego odrzucić podejrzenia, ponieważ no były do nas... Były do nas yy, połączenia, kiedy Dan był w szpitalu. Więc albo Dan chce od siebie odwrócić uwagę i, i współpracuje z człowiekiem bez twarzy, albo rzeczywiście. Tajemnicza Jennifer Mason. Mm.
Hmm, kiedy to było? Co najmniej dziesięć lat temu, mówiła Jessie. Została znaleziona martwa. Zabójca nigdy nie został złapany. O, to jest bardzo mocno gra pamięciowa. Czy Jennifer... Nie, Jennifer nie była z Duskwood. Mam nadzieję, że to wszystko. Chyba, że coś zmieniłem. Nie było to takie trudne. Pewnie teraz sprawdzam czat. Jessie. Czy coś zmieniłem? Jennifer Mason? W sensie nie ma żadnego wpisu? Wpisu? Nie, niezbyt. O! Bardzo dobrze. Wiadomości dla nas. I co tam było? Hm, oczywiście. Okej. Czy mogę do nich od razu zadzwonić? Pewnie bym do nich wszystkich podzwonił. dwa dwa dziewięć zero sześć. Czy jakikolwiek telefon się powtórzył? Nie, żaden telefon się nie powtórzył. Ciekawe. zero dwa dziewięć dwadzieścia pięć jeden zero jeden dwadzieścia. Ja bym do nich wszystkich podzwonił. Najpierw dwa dwa dziewięć sześć. Zobaczmy. Nie mogę wybrać face.
Dobra, chwilkę. dwa dwa dziewięć zero sześć. Jeszcze spróbujmy go dodać. Hmm, dziewięć pięć zero czterdzieści dwa. Nie sądzę, żeby to miało sens. O! Jest dziewięć pięć zero czterdzieści dwa, bardzo dobrze. cztery dwa trzysta piętnaście. Chwilka, jaki jeszcze raz jest? dziewięć pięć zero czterdzieści dwa. Mm, to. Lecimy. Coś zmienia? Nie. Nie mogę wyciszyć. Wątpię, żeby to było możliwe. Dobra, nieważne. siedem trzy zero osiemdziesiąt pięć. osiem pięć siedem trzy zero osiem pięć. Jeszcze siedem trzy zero osiem. siedem trzy zero osiem pięć. Niestety nie ma. Mm, o i ostatni sto sześćdziesiąt trzydzieści pięć. Dwa z nich istnieją. Okej, czyli które istniały? Ostatni i dziewięć pięć zero czterdzieści dwa. Chwilkę, czy to ten istniał? Tak, drugi i ostatni. Tylko dowiedzieć się mam. Nic do niego nie pisać. Okej, czyli mamy decyzję już. Taką, która rzeczywiście może wpłynąć. Dwa dwa dziewięć sześć.
Ale co? Od którego numeru mam? Od tego na górze, obviously. Dziękuję. Idiotyzm. Wiem, co mam zrobić. Wiem, gdzie mogę znaleźć listę telefonów i... Mhm, okej. Zadzwonić. Perfekcyjnie. dwa dwa dziewięć sześć. Lecimy.
Hello. You have reached Roger's Garage. Unfortunately, we're not available to take your call right now. Please leave your name and number after the signal, and we'll call you back as soon as possible. Thank you.
Roger's Garage. Okej, czyli Jesse. Jake znowu w akcji. Całkiem sus. Mm. Co się stało z jej samochodem? Dzięki. Zawsze to coś. Zawsze to może być jakaś wskazówka. You know. Naprawdę nie mogę zadzwonić na resztę. dziewięćset, dziewięćset pięćdziesiąt czterdzieści dwa. Prawda, muszę zrobić chmurę.
Chyba muszę zrobić chmurę. No. Chyba na pewno muszę zrobić chmurę. No, już nie ma sensu. Cztery. Dobra, zastopuję nagrywanie. Widzimy się, jeśli mi się uda zrobić te minigierki. Już po minigierkach. Jakby to nie jest sas. No najwyraźniej. Takie ja mam informacje. Że było ich tutaj. Okej. Jaki był problem? Nie, nie zapomniałem jeszcze. Jeszcze kilka pytań. Jaki był problem z jej samochodem? Hanny. Mis? Co to w ogóle znaczy? No jakby musiał przecież naprawić. Więc musi wiedzieć, co uszkodziło. W sensie, no jakby... Tak, dzięki. Jak to dokąd poszło? To fajnie dokąd poszło. Nie wspominała o czymś dziwnym? Albo nie wiem, nie zachowywała się jakoś dziwnie.
No. Jaka to była dokładnie? pięć przecinek trzynaście euro? To może coś znaczyć. Euro się w ogóle tak ten? Nie wiem, dziwne. Ale z tobą. No, w sumie. Przyjechała i odebrała. Co? Hmm. Co to w ogóle może znaczyć? A. Hmm. Hmm. Czemu? Tak, bardzo. No, nie zmieniłem na angielski. Miałem zmienić na angielskim, bo przeszkadzało mi to, że są niemieckie jakieś te. Pomógł mi dość mocno. Chyba. Już teraz jeszcze nie wiem, ale czuję, że pomógł. Hmm? Niestety nie mogę. W sensie od dołu. No dobra, to dość normalne. No. Nie powiedziałem o tym na piwku.
Mogę następny zrobić? Bo chcę znowu z kimś pogadać. Myślę, że mogę. Pytanie, czy nie będą mi kazać robić minigierek. Mm, mm, mm. Nie idź. Myślę rachunek do linii. Uuu. Zawsze troszkę śmiechu jest niezastąpiony. Dobra, pogadamy z nim, czy nie możemy? Chyba możemy. Zdecydowanie możemy. Teraz? Kto to jest? Czy to jest kolejny dzban, który... To jest kolejny dzban. <laughs> Dlaczego on to wysyła? Wszystkim. Po prostu dlaczego on to wysyła wszystkim? O. Już wysłał to Tomasowi. <laughs> Serio, to jest wysłał. No dostaję po twarzy od Crookmana. Nikt rozumiem. No, nie odpiszę. To jest kolejny dzban, który uważa, że wie wszystko i że może mnie oskarżać. Dobra. Ja się z wami żegnam. Ja jestem Hrfazasz i cześć.